Partnerem odcinka jest OANDA, TMS Brokers, dom maklerski obecny na rynku już od ponad 20 lat. W opisie odcinka znajdziecie link do aplikacji, w której możecie otworzyć konto maklerskie i grać na giełdzie, a wcześniej potrenować na koncie demonstracyjnym. Jeżeli otworzycie konto za pośrednictwem tego linku, dostaniecie na start książkę o tematyce inwestycyjnej. Zapraszam, Mateusz. Dzień dobry, nazywam się mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez paszportu to podcast o otaczającym nas świecie, często bardzo skomplikowanym. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj moim gościem jest Leszek Bukowski, znany myślę, że tym, którzy słuchają regularnie audycji. Leszku, kłaniam się, dzień dobry.
Ja również wszystkich tutaj witam, bardzo mi miło.
Zapomniałem o afiliacji, Leszek Bukowski, Vetapp. Ja zachęcam też, bo ostatnio rozmawialiśmy do naszych poprzednich rozmów. Myślę, że też nic się nie stanie, jak zachęcę do książki Reid Hoffman, Rozmowa z czatem GPT o przyszłości ludzi i świata. Dzisiaj troszkę w tym temacie będziemy rozmawiać, bo wielkie, wielkie informacje z po drugiej stronie. Zastanawiam się, czemu ma służyć ta cała historia z Open AI, nagły zwrot w sprawie. Altman wraca, ale skąd właściwie decyzja wcześniejsza o rezygnacji, rozwiązaniu współpracy?
No powiedzmy sobie szczerze, no nikt nie wie tak naprawdę, co tam się wydarzyło. To znaczy jedną rzecz na pewno pokazują te ostatnie dni w OpenAI, że cała, powiedzmy, sytuacja no, była niezaplanowana. To znaczy tam panował naprawdę niesamowity chaos, jak wiele komentarzy tutaj mówi. No jest to dość takie zaskakujące, tym bardziej, że mówimy tu o firmie, która ma aspiracje, żeby w nadchodzących latach stworzyć AGI, czyli tak zwaną taką no, szeroką sztuczną inteligencję, a więc taką, która będzie przewyższała nas w większości dziedzin. No a tu się okazuje, że potrafią nam zafundować naprawdę takie zamieszanie i plotkarstwo, jak wręcz na jakichś właśnie takich plotkarskich portalach, no bo nie ukrywam, że cała dolina tutaj aż grzmi od różnych plotek. Tu trzeba pamiętać o jednej rzeczy, to znaczy OpenAI ma tak naprawdę po pierwsze złożoną strukturę obecnie, a po drugie złożoną historię. No, OpenAI powstało faktycznie jako fundacja non-profit, która miała badać AI, zajmować się bezpieczeństwem AI, no i również dostarczać różne takie otwarte oprogramowanie dla społeczności tutaj. No i faktycznie tak było przez wiele lat, ale Open AI było w cieniu. No to nie był jakiś taki główny, główny tutaj gracz. Wszyscy wiedzieliśmy, że Open AI istnieje, że skupia bardzo dobrych naukowców, że Elon Musk był jednym z pierwszych, którzy na tą fundację wyłożyli grube pieniądze. No ale lata mijały, w pewnym momencie powstało Open AI komercyjne, czyli jako firma, która ma inwestorów, ma radę nadzorczą i to też ciekawe, część członków wywodziła się jeszcze z tej fundacji i gdzieś tam te idee tej fundacji były im, no przynajmniej tak mówią, to prawda jest pewnie o wiele bardziej złożona, może tutaj zaraz coś o tym powiemy, no czuło się przywiązanych, tak, do tych idei jeszcze tej fundacji. Natomiast tak jak powiedziałem, tak?
Podpowiedz mi, bo tak powiedziałeś, że jest chaos, ale z czego on wynika?
Tak.
Z tego, że po prostu produkt przewyższa samą organizację, chaos.
Tak. To jest bardzo dobrze powiedziane. Myślę, że tak, bo GPT zaczęły się pojawiać. Najpierw było GPT-1, potem 2, potem 3, 3,5, które zostało upublicznione. Poprzednie GPT były znane tylko, powiedzmy, w takim środowisku eksperckim, ludzi, którzy się zajmują sztuczną inteligencją, przetwarzaniem języka naturalnego. No, ale bardzo odważne posunięcie, tak, upublicznienie GPT 3,5, a później GPT-4. I ja powiem tak, że naprawdę po raz pierwszy chyba w ciągu ostatnich 20 lat gdzieś ta sytuacja w Dolinie Krzemowej zaczęła się może jeszcze nie tak drastycznie zmieniać, co zaczęło być widoczne, że może dojść do roszady wśród gigantów. O gigantach, kogo mam na myśli? Między innymi takim gigantem jest Google, takim gigantem jest Amazon, takim gigantem jest też Microsoft, Apple. No to są giganci Doliny Krzemowej. Tam jest jeszcze więcej takich naprawdę dużych firm, no ale to jest ta czołówka. No jeszcze Tesla też tutaj warto dodać. No i można powiedzieć, ten sufit robił się taki zabetonowany, to znaczy tam się zmieniały na przykład zmieniały się firmy między sobą, która stoi na szczycie gdzieś tam rankingu, a to już, to znaczy zawsze jedna z tych firm jest najwyżej od kilku lat, może tak, najwyżej wycenianą firmą na świecie.
Czyli to jest taka akumulacja kapitału, mówię o Dolinie Krzemowej, z jaką nie mamy do czynienia nigdzie indziej na świecie. No nie wiem, jakieś tam miliony dolarów przypadające na metr kwadratowy, jakby tak to policzyć, tej ziemi w Dolinie Krzemowej, no to nie ma tu w ogóle porównania z żadnym innym miejscem na świecie. No i teraz po raz pierwszy OpenAI weszło, można powiedzieć, w taki układ z Microsoft, czyli gdzieś tam chwycili za rękę jednego z tych gigantów. Ten gigant zainwestował w nich dotychczas 11 miliardów dolarów, o ile się nie mylę. A druga rzecz jest taka, że zapewnia całą infrastrukturę obliczeniową. To znaczy <clears throat> Microsoft ma swoją chmurę i te układy do trenowania AI, na których obecnie oni trenują swoje modele, no to są te, które im zapewnia ten wielki partner. Ale dla wielu posunięcia OpenAI były, myślę, nie w smak, to znaczy nawet nie myślę, no to wiadomo, dla Google'a to było bardzo nie w smak, bo po pierwsze oni uchodzili za właśnie tą najpotężniejszą firmę w dziedzinie AI, oni nie chcieli upubliczniać tych modeli. Musk wiele razy też, no bo te drogi się rozeszły, OpenAI i Muska, i on wiele razy też wyrażał żal, że to miała być fundacja, a tutaj robią jakieś, są miliardowe inwestycje. I co więcej, i to jest moim zdaniem najważniejsze, bo to jest trochę tak, że jak jest taki gigant technologiczny, to jedną z takich oznak tego, że on jest naprawdę silny, to jest to, że on się staje bardzo ważnym partnerem technologicznym dla różnych trochę mniejszych firm, średnich i małych. Czyli my ogólnie w środowisku mówimy, no, deweloperzy, czyli ci, którzy rozwijają jakieś oprogramowanie. No to na przykład, nie wiem, są podpięci do chmury AWS, czyli od Amazona, albo do Google'a, a korporacje zwykle są podpięte do Microsoftu. I ta scena była taka bardzo stabilna, ale <clears throat> no, w ostatnim czasie, ze względu na to, że te modele naprawdę zaczynają, powiedzmy, robić rzeczy, na których można budować swoje rozwiązania, podłączając się przez API do właśnie na przykład do OpenAI, no sprawiło, że dla wielu tutaj w środowisku tym teraz pierwszym, takim najważniejszym partnerem technologicznym staje się OpenAI. A pamiętajmy, to jest de facto startup, to jest firma, mówię o tym komercyjnym OpenAI, która powstała parę lat temu i ona razem z Microsoftem, bo Microsoft taki trochę był passé przez ostatnie lata, taki, że to Google jest tym przodownikiem, jeżeli chodzi o innowacje, Apple, a Microsoft gdzieś tam, znaczy to oczywiście mówię tutaj o pewnym wrażeniu, bo Microsoft zawsze miał też świetnych inżynierów i badaczy tutaj w dziedzinie uczenia maszynowego. No ale teraz też Microsoft na tym bardzo korzysta, no bo no właśnie Bing, z którego nigdy nikt nie korzystał, no nagle staje się atrakcyjny, no bo tam jest podłączony model językowy i można zrobić o wiele więcej. Można z DALL-E też pogadać, wygenerować jakiś obraz. No i można powiedzieć, zaczyna być widać też jakiś powrót Microsoftu, tego dawnego giganta, bo ja na przykład zawsze pamiętam jako bardzo młody chłopak, to sobie się zastanawiałem, jejku, ten Microsoft to chyba już zawsze będzie największą firmą, bo wszędzie są Windowsy, przecież to jest konieczne. Tak? No i później weszły urządzenia mobilne i ta scena się przebudowała bardzo.
Tak, czyli nie tylko nie wiemy, tak wracając, jakim będzie narzędziem przyszłości, ale nie do końca wiemy, jaką firmę budujemy, z kim i jakby kim chcemy być.
No trochę tak jest, trochę tak jest, a dodatkowo no cała ta właśnie ta konkurencja, o której teraz mówię, no myślę, że ona jakoś rzutowała, bo wiele komentarzy tutaj było takich, że ta rada nadzorcza w Open AI, no z całym szacunkiem dla osób, które tam zasiadają, no nie ma tam osobistości, a firma wybiła się na taką kluczową, jeżeli chodzi o Dolinę Krzemową. No i mówiono o tym, że skoro nie ma tam też takich osobistości, to ona będzie ulegała wpływom. Są tutaj, myślę, że o tym wątku będzie więcej kiedyś napisane, bo się pojawia jeszcze wątek Anthropic AI. Ja może kilka słów tylko powiem. To jest też firma, która buduje duże modele językowe. Ten ich model się nazywa Claude. On jest niedostępny na razie w Europie, chyba że tam za pomocą innego oprogramowania. W każdym razie to jest też bardzo ważna firma teraz technologiczna, ale w nią z kolei kto zainwestował? Zainwestował w nią Google i Amazon, miliardy dolarów. Więc oni postawili na tamtych partnerów, powiedzmy, technologicznych i biznesowych, ale pikanterii <laughs> jeszcze temu wszystkiemu dodaje to, że osoby, które założyły Anthropic AI, wyszły wcześniej z Open AI, to znaczy opuścili tą firmę i założyli swoją. Czyli są tutaj zdecydowanie na takim kolizyjnym kursie. No i no nie wiem, dzisiaj jak czytałem jakieś komentarze, to jeszcze okazuje się, że w Radzie Nadzorczej zasiadała niejaka Helen Toren, chyba nadal zasiada, która no właśnie napisała artykuł na temat bezpieczeństwa, czyli żebyśmy rozumieli sytuację. Ona zasiada w Radzie Nadzorczej Open AI i napisała tak artykuł. No ona mówi, że to jest naukowy, ale jednak no, trzeba też właśnie mówiąc tutaj o jakiejś takiej dorosłości, powadze firmy, no rozumieć, że jak się jest w Radzie Nadzorczej, no to troszkę trzeba uważać też na to, co się pisze i mówi. No ona napisała taki artykuł o bezpieczeństwie AI, gdzie Open AI było przedstawione jako podmiot, który zrobił źle, wypuszczając, upubliczniając te modele i z kolei bardzo pochwaliła Anthropic AI.
No i to, no nie ukrywam, jest zastanawiające, no bo ona prawdopodobnie też się zna z CEO Anthropica, zresztą kolejna, tutaj tylko pamiętajmy, ja się tu dzielę takimi, powiedzmy, plotkami z Doliny Krzemowej. No jedna z plotek mówi, że zaraz po zwolnieniu Sama Altmana poszła propozycja do CEO Anthropic AI, aby on objął, żeby doszło do, nazwijmy to, takiego połączenia się obu firm i żeby on zajął ten fotel prezesa, CEO tej firmy. Więc no, wątków tu jest bardzo dużo. No też pamiętajmy, no skoro tam jest Google też gdzieś za Anthropikiem, no tu doszło do, moim zdaniem, rozgrywki wewnątrz Doliny Krzemowej, a Dolina Krzemowa to jest brutalny kapitalizm. To musimy sobie z tego zdać sprawę. No wiele osób na przykład teraz wskazuje na coś takiego, że OpenAI oczywiście ma tam dużo ludzi teraz, firm puka do drzwi, dajcie nam więcej tego swojego API, żebyśmy mogli jeszcze więcej na nim budować. Oni na razie nie mogą, bo nie mają wystarczających mocy obliczeniowych. No i oni prawdopodobnie finansowo się, jak to potocznie mówimy, się nie spinają. To znaczy oni więcej wydają niż zarabiają. Tylko proszę pamiętać, że to w Dolinie Krzemowej to jest normalne. Ja tak nie śledzę na przykład, jak jest z Uberem teraz, natomiast kwoty, które on przez lata, można powiedzieć, przepalał, nie zniechęcało inwestorów, bo inwestorzy w Dolinie w co nie inwestują. Dla nich kolosalnym znaczeniem jest wzrost. I teraz wzrost, jeżeli chodzi o OpenAI, to jest wzrost, z jakim nigdy wcześniej nie mieliśmy w jakiejś takich perspektywie no, ostatnich 100, 200, no w ogóle w takiej perspektywie całych dziejów, takiego wzrostu, jeżeli chodzi o produkt. Ilości użytkowników, tych, którzy wykładają pieniądze i mówią: bierzcie moje pieniądze, ja chcę generować teksty, chcę generować obrazy, chcę jakby korzystać z waszych modeli. To jest ewenement, tak? To jakby nigdy wcześniej z czymś takim nie mieliśmy do czynienia. No i to jest łakomy kąsek dla wielu i dla wielu też jest to duże niebezpieczeństwo w Dolinie Krzemowej, bo może w najbliższych latach ta, powiedzmy, czołówka ulegnie tu, dojdzie tu do jakichś przetasowań i wejdzie nam nowy gracz w postaci OpenAI.
Chaos w Dolinie Krzemowej, jak Państwo słyszą. Leszek Bukowski był po drugiej stronie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Dziękuję serdecznie za odsłuchanie tej audycji. Zachęcam oczywiście do kliknięcia subskrybuj, obserwuj oraz wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite. Do usłyszenia.